Jak nam tylko Filomenka dorośnie, przyjmiemy ją do chóru. Będzie nam pięknie śpiewała. Już robisz postępy, a od jutra cię będę uczył śpiewu. Organista z bekalorzem. Jedli kluski za łątorzem. Nie mieli łyżki ani miski, poparzyli sobie pyski. Nauczę cię śpiewać razem, jutro śpiewali na głos. Jeszcze na chwileczkę usiądź, mamusia z nami usiądzie chwileczkę. O, dziecko jest coraz grzeczniejsze. Moi kochani, mamy już piąty dzień nowenny przed uroczystością Niebopoczęcia. Do naszej groty betlejemskiej przybył już anioł. Matka Boża czeka na przybycie. Przynieśliśmy pierwszy znak groty adwentowej, łańcuch niewoli, potężny łańcuch, który ostatnio urwali na skałach nasi pracownicy, ale go zestawali. Więc łańcuch ten dźwiga czasami i z 1,5 tony, więc jest bardzo silny, bo i autobus wyciągnął. Stąd też jest to pierwsze nasze akcesorium, później przybędzie Matka Boża. A później chyba przyprowadzimy, no mamy już Symeona mamy, ale Anny nie mamy, bo oni byli wcześniejsi, oni to wiedzieli wcześniej. W kolejce czeka święta Elżbieta, czeka święty Jan Chrzciciel, no i na końcu nasz ukochany święty Józiu Nieborak, który się na końcu o wszystkim dowiedział. Już była Matka Boża w trzecim miesiącu ciąży przeszło, a on dopiero oczy otwierał i buntował się, o co to poszło. Ale Bóg go natchnął łaską i wszystko zrozumiał. Obu figur świętych jeszcze przybędą do nas korzeń Jessego, miecz, klucz Dawidów, to jeszcze w zależności, co nam się urodzi w pamięci. I tak oto wasza szopka adwentowa będzie niesłychanie okraszona. Bóg zapłać. Dziękuję za wpisywanie się na pokłady, za kolejne listy. Jak pani Ania przybędzie do biura, moi drodzy, wtedy przekażę jeszcze większe podziękowania. Dziękuję naszym ukochanym rycerzom ze Szczecina, że jeszcze wczoraj otrzymałem kolejnego maila na biuro.
O protestantach trzebiatowskich wielkie dzięki, bo jest to ogromne świadectwo wiary. Jak to protestanci przemycili obraz Matki Bożej do swojej świątyni. I dziś kolegiata Macierzyńca Matki Bożej, moi drodzy, protestancka funkcjonuje i jest na ziemi polskiej, bo dlatego, że protestanci wbrew woli swoich przełożonych wprowadzili obraz Matki Bożej do kolegiaty. Doczytam dokładnie, to Państwu podam, jak ich okamuflowali i co mówili, kim jest ten obraz i co on przedstawia. Pogoda na pustelni sprzyja, śniegu nie ma, temperatura spadła, więc ruszyliśmy do prac już wiosennych. Stąd też dziś mieliśmy pracę gnojową, która jutro będzie również ozdobą nadchodzącego dnia, ale też i była praca drzewna. Już gromadziliśmy Mikołajowi drzewo na rok do palenia trocin na rok 2015, tak żeby Państwo byli świadomi, że Mikołaj już nabrał powietrza, już zbudował nowe stanowisko na troty i już uczynił nieprawdopodobną fundację. Proszę przyjechać i zobaczyć, jak wyglądają góralskie trociniaki, jakie grube, jakie ochraniacze myśleliśmy, jakie blokady jak na traktorze, że ani denko nie wyskoczy. Bo to góral się pomylił, jak pędził sobie bimber i doradził mu ktoś, żeby całe wiaderko, po co to zacier pędzić, jak se wleje do siebie, doleje, zaleje gorącą wodą, tak zrobił. Tylko mu radzili, żeby tu się pieluchą związał, żeby mu dekla nie urwało. Niestety, jak huknęło, tak mu denko poszło, czyli spód. Więc Mikołaj jest tak zabezpieczony, że ani się Filomenka nie poparzy, ani większość z Państwa nie spali płaszcza czy spódnicy, chyba że usiądzie na trociniątku. No to wtedy poczuje spaleniznę i innych produktów. Moi drodzy, radość moja dzisiaj wielka. Przeliczyłem, mamy 8 chorągwi na etapie szycia. Powtarzam, te co są pewne. Chicago, Długa Wyspa, Nowy Jork, Wiedeń, Radom, Kielce, Bielsko-Biała, Żywiec, Krosno, okolice Krosna i, moi drodzy, państwo muszyńskie. Stąd też jeszcze byłby szczęście, aby pan Grzesiu pomyślał o fundacji Chorągwiarz, mówił mi Szczecin, gdyby pan Tadziu zorganizował Poznań i nasze panie Wrocław, to mielibyśmy już zdziurawioną, no nie, jeszcze pasowałoby dywizja ełcka, bo tam mamy dużo rycerzy, ta okolica i wtedy byłaby Polska już dziurawiona z każdej, moi drodzy, strony. Stąd też wielkie podziękowanie za zaangażowanie. Przypominam tylko, że ostateczny projekt musi przejść przez moją Akceptację. Dzwoniąc do wykonawcy, błagam, kobiety 2 minuty. I później proszę, aby tego telefonu nie wykorzystywać na pogaduszki. Rok, jaki rozpoczęliśmy już adwentowy, zmniejszamy nasze gadanie o 80%. Więc przypominam, bo niektóre z was baby godzinę siedzą. Moja ukochana pani Jasia włączy słuchająco, odstawi na bok i gotuje obiad. Rekordzistki gadają godzinę bez przerwy. Teraz wierzę z przykładu moralnego pana księdza profesora Chmury, który mówi, był raz na spowiedzi, trafił na tak rozgadaną kobietę, że postanowił nic nie mówić, go słuchać. Co mówi? Całą mszę odpustową gadała. Więc przypominam z meldunku z pola bitwy, niektórzy mają dar mowy, ale przypominam, tam ludzie pracują, modlą się, więc krótkie hasła. Natomiast jeśli się wam uda znaleźć słuchacza, jak mojemu tatowi się udawało znaleźć, no to wam życzę szczęść Boże, no i zamordować na śmierć. Jak dałem, patrzcie, złapał, 2 godziny nie jego. No i tak było. Jak przyłapał słuchacza, no to od Adama i Ewy, od wojny wietnamskiej, o chodzeniu po linie, od wojsku bycia, od murowania, od brygadzisty obrzuta, od byciu, od zdarzeń w Wadowicach. Jak nam tata chciał z mamą opowiadać, to my to słyszeli. Jaki wariant? Chodzenie po linie, wojsko, murowanie. Więc przypominam wszystkim rozgadanym, najlepsza receptura: wziąć telefon do ust, dzieci stanąć przed lustrem i gwarantuję wam, macie wiernego słuchacza na parę godzin. Ten z lustra nie ucieknie. To radzę, dlatego podpowiadam, żeby mi nie zamordować naszych wykonawców, no bo te osoby z grzeczności słuchają, na tu nie idzie tego, moi drodzy, wyłączyć. Zachęcam na uroczystość 8 grudnia. Weźcie do ręki kwiatek. W poniedziałek, przypominam, nie pracujemy. Od 12 do 13, moi drodzy. Godzina łaski. Tego dnia zachęcam wszystkich członków naszych grup do iścia na mszę świętą na prawach niedzieli. Świętujemy tego dnia. Cieszymy się radością Wielkiego Święta Matki Bożej. Moi drodzy, w sobotę, teraz pierwsza sobota, pielgrzymka na Wykrot. Już mi przychodzą, moi drodzy, różne ciekawe listy, więc podpowiadam, bo w nadchodzącym tygodniu mamy parę święt Matki Bożej, praktycznie 4 na 7. Ale ciekawe święto jest 10 grudnia Matki Bożej Loretto, przeniesienie Domku Loretańskiego i 12, moi drodzy, Matki Bożej Guadalupe. Przypominam, między tymi świętymi świętami ongiś było wielkie wydarzenie związane z historią pustelni Niepokalanów. Stąd też już dziękuję tym, co przysłali życzenia, a jeśli by ktoś chciał przysłać życzenia czy paczuszkę, już dziś z tego święta 11 grudnia z wielką radością. Dziękuję, mamie przypominam, z racji moich urodzin wypadałoby, aby renta przypadła synowi, a nie córkom. Przypominam, pustelni, dziś jesteśmy na poście o chlebie i wodzie. Moja mamusia po modlitwach z książeczki, moi drodzy, za zmarłych, tą pogrzebową, nie mogła wczoraj pojąć, jak to z nami będzie w niebie, że my tam będziemy goli. Mówię, mama, w niebie będziemy ubrani w szmatach, bo tyś patrzyła na piekło i na czyściec, a tam jest piękny tryptyk, gdzie do nieba jesteśmy ubierani w piękne, godowe szaty. Stąd też w piekle i w czyśćcu na golasa, ale jest ponoć ciemno i smród, także nie ma czasu na siebie patrzeć, że wtedy ponoć to już nie ruszą, tylko w zależności w jakiej komnacie będziemy. Mama miała też problem, a co będzie z alkoholikami, którzy taką goszczelinę pili? Mówię, mamusiu, oni są wyróżnieni wszyscy, będą mieli smakosze piwa, specjalne salony piwa, wódki, specjalne salony wódki, wina, w zależności co używali. Tylko że tam w tych salonach jest po prostu przymus, czyli stoi diabeł, jeden chyta za nos, drugi za bródkę, no i leją do uparcia. Wszystkimi się otworami leje, oni błagają dosyć, a ci leją, leją, że tam pocieszę wszystkich będzie ponoć do oporu, aż do zatarcia przewodów wszystkich. Ale z tego co wynika, w wieczności przewody nie trą, więc będzie to straszne maltretowanie, będzie pod dostatkiem. To są wszystkie nasze, moi drodzy, ogłoszenia. Bóg zapłać za wszystkie formy miłości, modlitwy. Przypominam, kto niedaleko mieszka, a ma Matkę Bożą Różę Mistyczną, to by wypadało, żeby z tą Matką Bożą na pustelnię, moi drodzy, przyjechał. Lub też delegację.